Troszkę ćwiczeń, żeby odbiorcy zrozumieli, co czytam. Niemniej jednak bardzo się cieszę, ponieważ ja od zawsze bardzo dużo czytałem. Bardzo ubolewam, bo od pewnego czasu ze względu na obowiązki służbowe tego czasu jest zdecydowanie mniej, ale epizody, myślę, że część z Państwa też takie miała, czytanie z latarką pod kołdrą, kiedy rodzice wchodzili, pójdziesz wreszcie spać, zgasisz to światło, ale tam trzeba było jeszcze do końca coś doczytać. Cieszę się, że jest taki właśnie wybór wszechstronny tych lektur, ponieważ no, są to wartości takie bardzo uniwersalne, ponadczasowe. Jest okazja do tego, żeby chwilkę się zastanowić, chwilka refleksji nad losem człowieka, nad bytem, nad jego przemyśleniami i sposobem funkcjonowania w społeczeństwie. Tak jak powiedziałem, niektóre wartości są ponadczasowe i warto nad nimi się pochylić. Mam nadzieję, że tutaj szczególnie panowie nasi osadzeni poprzez udział w tym przedsięwzięciu też częściej będą sięgali po te lektury, bo mają to, czego ja nie mam, czego im nie zazdroszczę. Trochę więcej czasu, prawda, na to. Proszę Państwa, życzę, żeby to dzisiejsze spotkanie było pełne, żeby ta uczta duchowa była właśnie taka bardzo owocna, żebyście Państwo wyszli stąd ubogaceni kulturowo, żebyście właśnie coraz częściej sięgali po te często zapomniane pozycje, które gdzieś tam na półkach sobie leżą lekko przykurzone. Wszystkiego dobrego, życzę udanej zabawy pośrednio też. Pozwólcie Państwo, że pożegnam Was, muszę jechać do Białej Podlaskiej, niestety tam.